Cześć, siemano, z tej strony Nacy, a dzisiaj jesteśmy w nowiutkim odcinku z serii Życie na wsi, to już jest siódmy odcineczek. A dzisiaj serwisujemy siódkę przed jeszcze wyjazdem w pole. Jak widzicie, drabinkę trochę przestawiłem sobie, żeby tutaj nie ten, na błotnik wejdziemy, dobra. Czekajcie, tutaj tak patrzę, o. Jest git, bo trochę tam patrzyłem w paski, wiecie, żeby tam nie siadło na polu niepotrzebnie. Dzisiaj jest ze mną nasz sąsiad, którego wy jeszcze nie mieliście okazji poznać. Czekajcie, tylko wejdę do świątki, bo tam mam CD i będzie mi się słyszeć. Halo, sąsiad?
Halo?
Czekaj. No, jak chcesz, to się przywitaj. Sąsiad już jest bogatszy od nas dużo, bo ma tam dużo rzeczy. Znaczy ma John Deere'a, New Hollanda. To już są lepsze rzeczy, nie? Ale sąsiad dzisiaj do nas przyjedzie po kartofle. 14 600 nam płaci za połowę naszych kartofli, reszta idzie w kosze. Postanowiłem, że w kosze będzie lepiej. Na razie lecimy tutaj na pole. Ja powiem sąsiadowi kiedy, żeby już wyjeżdżał do nas, bo dzisiaj będzie sąsiad od nas zabierał te kartofle. Będziemy musieli zrobić trochę porządku jeszcze na gospie, żeby on miał tam łatwiej sobie manewrować. A ja wjeżdżam zaraz na poletko i będę tutaj już zestawem kultywatorował. Na tym polu, co w tamtym odcinku się talerzowali. Ja sobie pokultywatoruję, bo już będzie gotowe. Tam będzie rosła pszenica siana. Znaczy ja albo Tadzik, ale zobaczymy, bo takie to miejsce będzie bardzo dobrze, bardzo dobrze siewy. Ale ja będę też chciał sobie tym silniczkiem agromasza nowym posiać coś. Nie tylko Tadzik, więc może ja będę siał, a Tadzik na przykład będzie punktował, albo na przykład, nie wiem, coś robił innego w tym czasie. Ale na razie nie mamy takich prez, bo na razie mamy tylko jeszcze siewy to dokończyć. No i nasze to kultywatorowanie, siewy i wszystko tak na dobrą sprawę, bo jeszcze teraz mamy pyrka. No i będziemy dzielić jeszcze na pyrki na kosze, ale to też nam pomoże może sąsiad. Czekajcie, tylko jeszcze sobie o coś takiego zrobimy, żeby to jakoś wyglądało.
Tak.
Więc o, teraz sobie możemy lecieć. Widzicie, 64 na 4 to się raczej nie zakopie. To już jest luks sprzęt. Dobra. My sobie tutaj posiejemy. Nie wiem też, jak mnie słychać. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej.
U mnie na Discordzie aż za głośno.
Aha. Ale wiesz, inaczej jest trochę na OBS-ie. Możesz sobie przyciszyć, jak chcesz.
Sorry widzowie, ale też muszę już jeść rano, bo z rana wziąłem sobie kanapki na pole. A nagrywamy dzisiaj w siódmym odcineczku. Mam nadzieję, że już w następnych odcinkach tego klasa zabierzemy z naszego podwórka, bo już naprawdę się nie mogę doczekać. Siano jest już przetrząśnięte za naszym podwórkiem, więc tam myślę, że będzie zarąbiście pole. Tam będą rosły ziemniaczki. I teraz taki krótki plan. Tam, gdzie w tamtym odcinku siał Tadzik, czyli na 63 jest już pszenica. Tutaj będzie pszenica. Na tym, co oraliśmy w pierwszym odcinku polu, to będzie... To ja tam wsadzę... Tam będzie kukurydza, no a za domem będą ziemniaki i może będzie jeszcze kukurydza. Zobaczymy, bo przedzielimy na dwa pola. Jak będziemy szli w buraki cukrowe, to jakby chcę na dwa pola, żeby były buraki i ten. Buraki i nasze piękne... Jak to się nazywa? Kurde. Nasze piękne buraczki oraz nasze piękne ziemniaczki. Tam z tyłu będzie taki bardziej taka warzywna część, żeby tam się na przykład rozwijać, bo teraz będziemy mogli się rozwijać, na przykład, wiecie, na ziemniaczkach tam będziemy się rozwijać, bo ziemniaki i tak są opłacalne, bo no, jak widzicie, są opłacalne ziemniaki. Więc może jeszcze na pewno nie na ten sezon, ale na następny sezon zasiejemy tutaj raczej ziemniaczki, jak kupimy Lizarda Bolk. No myślę, że to jest nawet opłacalna rzecz, żeby kupić Bolk, tą koparkę, bo myślę, że będziemy sobie nią tutaj popierniczać. <laughs> No i jakby będzie można ze dwoma przyczepami latać, tylko ja będę chciał jakąś halę na ziemniaki. Jak będę szedł w ziemniaki, to myślę, że w przyszłości jakąś halę będziemy stawiać na te ziemniaki, bo no będzie po prostu potrzebne. Będziemy też mieli gospo w dwóch rejonach, bo zobaczcie, bo my mamy taki minus tego gospodarstwa naszego pięknego, że patrzcie, tu jest nasze pole i tutaj jest sąsiada, tu jest sąsiad i tu jest skup. I my byśmy dopiero mogli, patrzcie, tutaj mieć kolejną część gospy. Ale też będziemy mogli, jak w przyszłości kupimy ten kawałek, to będziemy mogli na tym kawałku też. Ale myślę, że prędzej kupimy ten kawałek i tutaj od sąsiada to poprosimy, żeby tutaj nam wyciął. I tutaj zrobimy sobie przejazd na drugą część gospodarstwa i tam po prostu będą może stały hale w przyszłości, ale to już jest daleka przyszłość, na razie się nie martwcie, bo na razie nasze gospodarstwo jest chyba wystarczające. Też na przykład w następnych tych to będziemy prosto chyba na kosze sypać.
Prosto na kosze będziemy sypać raczej, tak myślę. Bo teraz sypaliśmy to po prostu do hali, ale będziemy to na kosze sypać raczej. Dzisiaj zaraz będzie u nas sąsiad. No. No i myślę, że ja trochę sobie pokultywatoruję i się z wami będę widział, jak już będziemy mniej więcej kończyć to kultywatorowanie, bo to też nie ma co za dużo tego wam dawać, bo na przykład, ale powiem wam, że naprawdę jestem zadowolony z 60. Trochę jej nie lubiłem na początku, ale teraz już ją polubiłem strasznie, no bo zobaczcie, jak ona fajnie lata, nie? O, tutaj się trochę ziemniaczki wysypały, ale to pewnie wiecie, z przyczepy, jak żeśmy jechali, no to tu trochę się wysypało. A tam dziki siedzą. Dobra. Tylko chcę wam pokazać, jak ona ładnie chodzi. Czekajcie, bo ja mam jedną rzecz do zrobienia, bo jestem ciekawy, czy mi się to przestawiło, bo tak, przestawiło się. Patrzcie, rozpędzamy się. Kurde. Jakoś nie idzie teraz. Nagram... O, się rozpędza. Tak non stop się robi, nie widzowie. Widzicie, jak robota leci. O. No, widzimy się, jak troszeczkę ja już ogarnę. Siema widzowie, jestem z powrotem. Tutaj skończyliśmy pole. Skończyłem, no jak to będziemy, jak to, lecieć sobie za niedługo, bo nawet za niedługo sąsiad przyjechać do mnie, ale jeszcze musimy trochę posprzątać, więc jak sąsiad chce, to możesz już wyjeżdżać. Będziesz wyjeżdżał, czy coś tam masz do zrobienia?
No już mogę wyjeżdżać zaraz.
Jeszcze wyleć na razie. Jak to? I siano jest temu sąsiadowi niepotrzebne, ale my weźmiemy od innego sąsiada ten obornika, bo on ma za dużo tego obornika, a jakby siano potrzebuje, bo on ma 4 hektary łąk, a ma bardzo dużo krów, nie wiem ile, ale ma bardzo dużo, jakby siano bierze od wszystkich, co mają łąki, nie? Ale ja będę raczej orał te łąki nasze, bo na razie tak się zastanawiam, czy nie dotrwać do krów z tymi łąkami, ale no tak średnio. Wiecie, więc jakby... Ciekawy, bo jestem... W ogóle jeszcze się zastanawiam, czy nie orać tej łąki za tym. Czy talerzówką, czy orać, bo szczerze, orać... Ja lubię orać łąki.
Ja ci powiem, sąsiad, że teraz to raptem z dupy 12 na godzinę idzie z tą piątką.
O.
Zagonówka, nie obrotowa.
Dobra, czekaj, żeby sobie nie przelecieć po tym. Właśnie o to mi chodziło.
Więc ciśniemy, widzowie. Ale ja nie wiem, czy może sąsiadowi nie użyczę mojej drugiej przyczepy, to jak braknie, to mu użyczę i on mi jeszcze ją przyciągnie z powrotem, nie?
Aha.
Dobra, a ja bym trochę mu poprzeciągał, bo w tej hali są te ziemniaki. A ja myślę, że ja bym tutaj mu odsunął ten pierwszy, co to ten rozrzutnik, bo on będzie przeszkadzał, bo sąsiad sobie będzie do samego tyłu cofał. A jak to? Dobra, czekajcie. Nie, to najpierw sobie ten rozrzutnik do obornika sobie wywalimy. Myślę. Tylko proszę, żeby go się dało na przód zapiąć, bo tamten to nawała średnio, żeby nie rozpierniczyć nic, nie? Dobra, czekajcie. O, dobra, trochę damy go tak. Wyprostujemy i dobra. I co to jest? Zooma mamy na stronę. Dobra. Tylko że ten zoom psuje fowa. Patrzcie, chodzi. Dobra, trzeba na tył podpiąć. Sąsiad jak już wyjeżdża, no to niech wyjeżdża. A my to zaraz ogarniemy, bo sąsiad tutaj będzie musiał wjechać tam na łąkę, nawrócić na łące i sobie tyłem tutaj zostawi przyczepkę. Ja mu to zrobię, bo ja już sobie obmyśliłem, jak to zrobić, żeby było najwygodniej. Dobra, 60 przestawim. Jeszcze na ten sezon obornika nie będziemy rozwalać, będziemy dopiero na kolejny sezon. Żebyśmy mieli zapas tego obornika i jakby jeden sezon na pewno, bo ja kończę już z tym, to chcę jeszcze na parę sezonów, jak to, bo ja kończę teraz za tą łąkę, bo ona jest duża, to będzie na kolejny sezon. Znaczy nie, daję nam za tą łąkę i za tamtą na jeden sezon obornika, no to jak to? To my sobie przelecimy po prostu to. <clears throat> Ostatni raz i da nam za niestety tamten już. No jakby będziemy jeszcze mieli na dwa sezony. Co ja będę tak gadał? Będziemy jeszcze mieli na dwa sezony. O, oho, oho. Ej, sąsiad, daj na chwilę John Deere'a.
No już.
Ja wiem, jak to zrobię. Czekaj. Tylko czekaj, ja wierzę, ja otworzę, żeby w nic nie przypierniczyć. Dobra, raz. Muszę tego tura.
Dobra. Ładna 60, nie sąsiad? Bo ty jej jeszcze dobrze nie widziałeś.
No.
Dobra, czekajcie, ja sobie tak zajadę tutaj z tą przyczepką. W sensie sąsiadowi tak zajadę. O tu najbliżej, jak? I do tej brzozy jak najbliżej. I tura do góry. Tak, dobra. Czekajcie, bo muszę zobaczyć, ile tam jeszcze jest z tyłu. Tak, tak jest git. Dobra. Ty, a odsunąłeś plandekę? Odsunąłeś, dobra. Dawaj do tyłu. Daj sąsiad na chwilę jelenia, bo chcę pokazać widzom, jak to się robi na polskiej wsi. Nie, niech wie, co straciła, niech wie, co straciła.
Nie.
Hopa. Dobra, czekajcie. I hop. Puszczamy tura. Jest już? Są kartofle, tylko nie jest pełna ta łycha. Więc napełnimy jeszcze raz. Są kartofle, są. Teraz jest pełna łycha. Nie depcz mi po kartoflach, sąsiad, bo się ubija trochę. Już się dogadaliśmy. 14600 flacha. Kurna, jeszcze trzeba coś na tył zapiąć mu. Zapomniałem. Czekaj, ja wiem, co zapniemy mu. Talerzówkę mu zapniemy. Tu jest. Sąsiad, pudzian. No.
Nie będziemy się tu wysilać. Każdy wie, że gramy realnie.
A i tak ta talerzówka gówno daje trochę. Kurna, sąsiad, mogłeś wziąć obciążnik, tylko że ty nie masz obciążnika, bo ty masz budowane. Dobra. I cofamy. Opa. Nie widzę dobrze, czekajcie. Tu nie widzę. Dobra, tak sobie będziemy patrzeć. Dobra, zaraz daję sąsiadowi, bo sąsiad się zapali zaraz. Tak chcę ładować. A my sobie pojedziemy zgrabiać już powoli. Sąsiad tutaj będzie ładował powoli. Dobra, tylko ostatnią łychę mu włożę. I...
Ej, widzisz to obok koła? Co to jest do jasnej cholery?
Gdzie?
Lewe koła. Duże. Widzisz tu?
No nie.
Ej, ja mam coś Czekaj, czekaj, ja muszę screena zrobić, nie? Czekaj chwilę.
A dobra.
Czekaj, zrobiłem. Ja ci to zaraz wyślę, człowieku. Coś, co widział. Ja pierdzielę, czekaj.
Już chwila.
Ej, o kurde, nie wiem, po co ja to gasiłem. Masz tutaj swojego tego, na razie na filmie nie będę ten dawał, bo to nas na razie nie ten, ale dobra.
Gdzie to są screenshoty? Gdzie to?
Lecimy sobie, masz tutaj, ładuj sobie powoli, bo nie wszystko, nie? Do połowy, żebyś wszystkiego nie naładował, nie? No tutaj wiesz, gdzie do połowy, nie?
Wiem. Już ci na komórkę wysyłam, czekaj chwilę.
No.
Tylko mam wolny internet, więc wiesz. I z danych komórkowych.
Chcesz kawy?
Nie, bo srakę będę miał.
Dobra, widzę, odwracamy się. I tutaj... Dobra, otwieramy te wieżeja. I podpinamy Ursusa pod zgrabiarę, bo mamy nową zgrabiarkę Pottingera. Sąsiad chyba też ją ma, nie?
Zgrabiarkę? Chyba tak. O, zobacz, wysłało się na komórkę, zobacz.
Dobra, czekajcie, widzę, tutaj akurat możemy sprawdzić. A, to trochę wyszły te. A ty masz ładne shaderki.
No, ja sobie ustawiłem. To było głośno.
To już wiemy, co ci tak baguje.
Co? Wałek. Pewnie.
Nie wiem, czekaj. Rozłożymy sobie to. No, widzicie, widzowie, tutaj robota na polskiej wsi musi. Czekajcie, ja sobie tutaj teraz tak cofam z tym. Cofnę 60 trochę, bo tak nie przemyślałem tego. Tylko żeby nic nie przypierniczy się sąsiad tam ładuje. Dobra. Cofnięte jest, cofnięte. Teraz czekajcie, trochę sobie głośność podgłośnię, żebyście słyszeli tutaj trochę Ursusa. Dobra, opuszczamy. Zgrabiarę włączamy. Dobra, Ursus zapiernicza z tą zgrabiarką. A jeszcze trzeba Ursusa zalać. Ale może nie braknie paliwa. Jak braknie, to będzie trzeba lecić na ten. Ale nie braknie. Nie powinno. Ale chyba się rezerwa paliwa ostatnio, tylko się coś popsuło. Dobra, widzowie, chyba pojadę zalać Ursusa. Bo nie chce mi się szczerze potem biec na stację. Albo jechać po świątku. Tylko sobie zalejemy go od razu do pełna. I git. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze dwa przejazdy.
Papier!
Zrobimy sobie dwa przejazdy. Ej, sąsiad, ty nie...
O dupa!
Co?
John na gaźniku się z***ał!
Co?
John się z***ał na gaźniku! Ja nie mogę upuścić. I się zapalić nie chcę. Kur...
Chodź tu.
Czekaj, jadę.
Cholera, zaraz wypadnę przez szybę. Zapalić nie chcę! Patrz, jaki dymek puszcza, pa!
<laughs> Przez szybę.
Czekaj. O! Jest!
Poczekaj, zapnijmy ci coś lepszego.
Samo się wypuściło, nie wiem czemu. Zapalił!
Ej, dobra.
Dobra.
Podepnijmy ci coś lepszego. Tutaj ten pług, czekaj, ja go wypnę, bo ja Hulkiem jestem.
Się wysypało troszeczkę.
Dobra, to weź go podczyp od razu tego pługa. Ja ci odepnę to.
Się gaźniczek zalał. Czekaj, muszę zebrać to z ziemi tam. Jeszcze załaduję tu.
Nie zbieraj, poczekaj. Opuść talerzówkę, opuść talerzówkę.
Czekaj.
Kur...
Paliwo.
Żeś zrobił sąsiad teraz. Czekaj, nie jedź jak coś. Nie jedź! Czekaj, bo ja nie mogę odepnąć. Czekaj, wyjdź z John Deere'a.
Items.
O.
Dobra.
Dobra, my to widzowie potem zrobimy.
Macie ze dwóch.
Sąsiad tam, ten. My sobie mu podepniemy. Dobra. Tylko niech on teraz... Zaorał to dobra. Ja sobie to teraz... Sąsiad tam telefon ma chyba w tej kabinie, no. Dobra, my sobie wyjeżdżamy. O, widzicie, rezerwa się już zapaliła. Musimy szybko zapierniczyć na stację, bo... No ja jakby... No potrzebujemy paliwa. I myślę, że poza odcinkiem, albo jeszcze w odcinku zgrabimy sobie tamto pięknie. Czekajcie, bo fowa tutaj nie ustawiłem. Ja nie lubię grać bez fowa. Dobra. Przecież damy sobie tak na 90 może fowa. I teraz nas oddaliło.
Dobra.
Dobra, nie, to czekajcie, na 20 dajmy fowa. O, pięknie. Napijemy się wódki. Dobra, czekajcie, zajadę sobie.
Dobra. Sypu, sypu.
Ja sobie tutaj dam na 30 fowa. Ja lubię fowy. Nie no, trochę za blisko. Na 40 trzeba. Dobra, o. Nie, za nisko. Na 40, na 50 trzeba dać. Dobra, tu się niech tankuje. Ale my tutaj zawalimy na 50, dobra, jest git. Teraz pójdziemy sobie tutaj do Zdzisia.
No, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę, tutaj 102 daję. Za pełny bak. I lecimy.
Kurna, sorry, przepraszam widzowie bardzo za kichanie. Nic wam nie poradzę, trochę chory jestem. Kij. Ale to ładnie wygląda ten zestaw, nie?
No. O, pies chodzi po kartoflach.
Kopsanie wyjść na przyczepę.
Właśnie chciałem, ale...
Spierniczy.
No, już uciekł trochę. Ale jeszcze łazi tu. Jeszcze by.
Kurna, przejechałem, bo się bawiłem w chłopem.
No. Że to drzewo jest ugotowane.
Taki najbrzydszy dom, najbrzydszy płot. Ten mój. I najładniejszy John Deere, to też mój.
No pewnie, nie, na pewno nie twój. Nie mój.
Czekaj, puść mnie tu.
Chciałbyś takiego, co?
A ja mnie stać, mnie stać.
No wiem. Ale i tak.
Ja sprzedam wszystko i mnie stać. Sprzedam wszystko.
A. <laughs>
Dobra. Włączamy zgrabiarkę, widzowie, którą mamy minutkę. Kurczę. 22. To już jest dużo w miarę. Więc ja się powoli z wami będę żegnał już, widzowie. Dziękuję bardzo, chciałbym podziękować bardzo za oglądanie. I życzyć miłych świąt wielkanocnych.
Wesołego jaja.
Wesołych jajeczek. <laughs>
<laughs> To się wytnie.
Ale <laughs> jak to? Lecimy sobie z... No ja już tutaj sobie pozgrabiam chyba poza odcinkiem, bo no widzicie, tutaj leci robota i szybciutko może jeszcze uda mi się coś nagrać, jak sąsiad tam załaduje. Więc następny odcinek to będzie kontynuacja tego. Dzięki za oglądanie, siemaneczko, cześć i na razie.